Witajcie i otwórzcie się na wiedzę w pigułce na temat podstawowych filozofii, których znajomość przyda się przy analizach tekstów literackich. Zacznę od starożytności, od stoicyzmu, epikureizmu, hedonizmu i horacjanizmu. Stoicy. Jakże lubię tę filozofię, ponieważ namawia ona do pewnej niezależności wewnętrznej, do tego, żeby odrzucić wszelkie skrajne emocje, nie wpadać w rozpacz, kiedy los nas doświadczy, nie cieszyć się też zanadto, kiedy powodzi nam się dobrze. Stoicy namawiają również do tego, żeby być człowiekiem cnotliwym. Cóż oznacza pojęcie cnoty? Cnota to dobroć, to szlachetność duszy, to zacność, być może również honor, wszystko to, co czyni nas ludźmi godnymi, ludźmi lepszymi. Cnota zapewnia czyste sumienie i spokojny sen. Warto więc posłuchać stoików. A teraz kilka zdań na temat epikureizmu, filozofii, która też pewnie jest Wam bliska, a może nie wszyscy zdajecie sobie z tego sprawę. Epikureizm zakładał odchodzenie od cierpienia i skupianie swojej uwagi na wszystkim, co przyjemne, i bardzo podoba mi się hasło chwytaj chwilę, które właśnie jest związane z tą filozofią, ponieważ namawia do postawy bycia tu i teraz. Skrajnym, skrajną odmianą tego epikureizmu jest hedonizm, już bardziej negatywna filozofia, która całkowicie odrzuca wszelkie przejawy cierpienia i czyni przyjemności bardziej powierzchownymi i w ten sposób nieco odczłowieczającymi nas. Horacy połączył stoicyzm epikureizmem i stworzył filozofię zwaną horacjanizmem. Tyle na temat podstawowych filozofii antycznych, a teraz przejdziemy do średniowiecza. Te filozofie są już bardziej pesymistyczne. Zacznę od świętego Augustyna, który żył tuż pod koniec epoki starożytności i na początku średniowiecza. I on jako pierwszy wprowadził pojęcie drabiny bytów. Byty są wyższe i niższe. Byty wyższe to te uduchowione, bliskie Bogu, i na, na samym szczycie tej drabiny jest właśnie Bóg, później aniołowie, święci. Byty niższe to z kolei sfera działania szatana i zwierząt. Człowiek znajduje się pośrodku takiej drabiny, w związku z tym ma w sobie Zarówno pierwiastek dobra, jak i zła, pierwiastek duchowy i ten prymitywny zwierzęcy. Taki, taki dualizm, który nas unieszczęśliwia, zmusza nas do ciągłej walki tego dobra ze złem, dobra, które znajduje się w naszej duszy i zła, które czasami również tą duszą próbuje zawładnąć. Filozofia świętego Augustyna, zwana augustianizmem, jest zatem pesymistyczna i obrazuje cierpienie człowieka wynikające z, z walki wewnętrznej. Przejdźmy teraz do filozofii zwanej tomizmem, do świętego Tomasza, który zaczerpnął drabinę bytów od świętego Augustyna i w zasadzie zgodził się z tym, że istnieją te byty wyższe i byty niższe, a człowiek w środku właśnie rozdzielony jest na sferę sacrum i profanum. Jednakże właśnie on nieco złagodził swoją filozofię, bo prowadził optymistyczny pierwiastek. Uważał bowiem, że człowiek powinien pogodzić się z, z, z miejscem, które zajmuje. Pogodzić się z tym, że gdzieś jest na niższym czy wyższym szczebelku tej drabiny i celem swojego życia uczynić wejście o jeden, dwa, a może i więcej szczebli do góry. Temu służyła najczęściej asceza, czyli umartwianie. Tak wygląda tomizm i augustianizm. I przejdźmy jeszcze do świętego Franciszka, który również żył w średniowieczu, już raczej u schyłku tej epoki. Święty Franciszek kojarzy wam się najczęściej ze zwierzętami, tak jest przedstawiany, ponieważ głosił on hasła wszechogarniającej miłości, miłości do każdego stworzenia żywego, do całego świata, afirmacji świata i to jest bardzo optymistyczne. Poza tym odrzucał on bogactwo materialne. Uważał bowiem, że jest ono zbędnym bagażem. Uważał, że żadne zwierzątko nie musi zabezpieczać się, nie robi większych zapasów niż na jedną zimę. Człowiek natomiast obwarowuje się ze wszystkich stron, ponieważ przepełniony jest lękami. Wystarczy mieć nieco zaufania do Boga, do Jego opieki, żeby odrzucić cały bagaż bogactwa materialnego i być szczęśliwym, ciesząc się z tego wszystkiego, co nas otacza.
Filozofia świętego Franciszka to filozofia optymistyczna, filozofia pełna radości i miłości. Myślę, że może być również i dzisiaj aktualna. A mam takie wrażenie, że, że hipisi z końca lat sześćdziesiątych i z początku lat siedemdziesiątych mogli w jakimś stopniu wzorować się na świętym Franciszku. Tyle na temat filozofii średniowiecza i antyku. Zapraszam na następne lekcje. Do zobaczenia.